Historia basenów w Opolu jest następująca. Lata, ja wiem, 90., marzenie, nowy basen. Lokalizacja koło Szkoły Języków Obcych lub po przeciwległej stronie tej samej ulicy. Halera. Pamiętają najstarsi wiekiem radni i stażem. No i wtedy myśmy sobie powiedzieli tak, no po co robić coś małego, a poza tym, panie ministrze, czy pan wie, co tu jest obok? Tu jest potęga. Tu są olimpijczycy. Tu jest Wydział Wychowania Fizycznego. Bo to nie dla nas, nie dla urzędników jest. To jest po prostu dla ludzi. Ja wiem, że jak ja tu jestem, to muszę pływać. Zaraz to uczynię.
Duże brawa dla pana prezydenta. Prezydent miasta Opola.
Serdecznie gratuluję otwarcia tej pływalni. Wodna Nuta, ładna nazwa, taka muzyczna i myślę, że będzie dobrze nastrajała pływaków trenujących tu do bicia kolejnych rekordów. Jest to jeden z najnowocześniejszych obiektów w Polsce, w Europie. Naprawdę powód do wielkiej dumy i chluby, bo 120-parotysięczne miasto doczekało się obiektu z prawdziwego zdarzenia, obiektu pływackiego. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie Opole będzie słynne z tego, że wychowało nowych mistrzów Polski, a być może jeszcze do Rio zdąży wychować jakiegoś olimpijczyka, chociaż to już bardzo, bardzo niedługo. Taka pływalnia to wiadomo, że gwarancja nowoczesności, profesjonalnego podejścia do treningu, profesjonalnego podejścia do wszystkich potrzeb, jakie niesie ze sobą tego typu obiekt. Także zawodnicy i użytkownicy tej pływalni mogą się czuć tutaj bardzo bezpiecznie, bardzo komfortowo, a przy okazji w ciekawych aranżacjach spędzać swój czas. Nie tylko myślę tutaj o pływakach, ale przede wszystkim o tej masie ludzi, która będzie z tego obiektu od jutra korzystała.